To może tak szybko się przedstawimy. Ja nazywam się Marta Kosmowska, to są moje dwie przyjaciółki.
Anna Witkowska, miło mi.
I Aleksandra Kolasiewicz. Również miło mi.
Pewnego dnia Ola z Anią spotkały się i Ola stwierdziła: ej, słuchaj Anka, fajnie by coś zrobić szalonego. Do tej pory jeździłyśmy trochę po Polsce, po Europie, nigdy nas nie trzymało za długo w domu. Także a Ola powiedziała te pierwsze słowa: słuchajcie, podróż dookoła świata to jest to. Dwa lata przygotowywałyśmy się dokładnie do właśnie tej podróży, zdobywałyśmy wiedzę, informacje. Każda z nas rozdzieliła się planem. Ja robiłam plan po Ameryce Południowej, Ania po Australii i części Azji, a Ola wie wszystko o Sri Lance i o Indiach. Wszystkim główną wiedzę brałyśmy jednak z portali internetowych, z blogów, ponieważ wiedza tam jest najświeższa, najbardziej rzetelna mimo wszystko. Także to są strony, z których my brałyśmy informacje. Oczywiście, jeżeli ktoś jedzie w inne strony, rejony, mnóstwo internet daje możliwości.
W trakcie podróży spałyśmy gdzie tylko się dało, między innymi, między innymi spałyśmy w pociągach, namiotach, samochodach, autobusach, u ludzi, których zapoznałyśmy po prostu na ulicy, a także spałyśmy na couchsurfingu. Jest to organizacja, którą bardzo serdecznie polecamy wszystkim, którzy chcą podróżować. Organizacja ta polega na tym, że polega na wymianie kulturowej. Można jechać do jakiegoś kraju, skontaktować się z kimś, kto ma konto na stronie internetowej Couchsurfing i za darmo u niego przenocować w zamian za właśnie informacje, wymianę kulturową, naukę języka oraz za to, że w przyszłości można samemu oferować taki nocleg na przykład tutaj w Polsce. My, nasza podróż zaczęła się w Łowiczu, skąd pojechałyśmy do Lizbony. Z Lizbony miałyśmy e, samolot do Wenezueli i tam zaczęła się tak naprawdę nasza sześciomiesięczna przygoda. A teraz kilka słów o trasie, jaką pokonałyśmy. Nie wiem, czy będę potrafiła pokazać. Tak, wyjechałyśmy tutaj. E, przeleciałyśmy całą drogę do Wenezueli. E, Wenezuela była naszym pierwszym przystankiem w Ameryce Południowej. Po Wenezueli e, przyszła kolej na Kolumbię. E, po Kolumbii pojechałyśmy do Ekwadoru, do Peru. E, zahaczyłyśmy o Boliwię, potem e, do Chile, gdzie stopem przemierzyłyśmy całe Chile tak naprawdę, potem Argentyna. E, I z Argentyny, czyli stąd, pojechałyśmy o tutaj do Australii, przez Nową Zelandię. W Australię przyjechałyśmy, w Australii przejechałyśmy całe wschodnie wybrzeże Po czym trafiłyśmy do Indonezji. Naszym pierwszym przystankiem było Bali. Zwiedziłyśmy tam kilka um, okolicznych wysepek. Przejechałyśmy przez Jawę. Z Indonezji naszym kolejnym przystankiem był Singapur, potem Malezja, Wietnam, Tajlandia i na zakończenie Sri Lanka oraz Indie. Za taki bilet dookoła świata zapłaciłyśmy trzynaście tysięcy złotych.
Więc ja teraz powiem parę słów o Wenezueli. E, kraju kontrastów, kraju absurdów, kraju, w którym wylądowałyśmy po raz pierwszy. E, to znaczy był naszym, ten kraj był pierwszym celem w Ameryce Południowej. O dziewiętnastej czterdzieści pięć czasu lokalnego wylądowałyśmy w Caracas. Miałyśmy paręnaście godzin różnicy między Europą a, a Ameryką Południową i wiedziałyśmy, wiedziałyśmy, że, to znaczy z blogów podróżniczych dowiedziałyśmy się, że musimy pieniądze wymienić na czarnym rynku. Już drugiego dnia wyszłyśmy, <laughs> wyszłyśmy, wyszłyśmy na spacer, właśnie tak oto ubrane, w krótkich spodenkach, w krótkich bluzkach. I jakież było nasze zdziwienie, jak przy czterdziestostopniowym upale wszyscy ubrani byli tak jak nasza tutaj pozująca koleżanka z Wenezueli, spotkana przez przypadek na, na Starym Rynku. Następnego dnia wyglądałyśmy już tak. Miałyśmy, miałyśmy długie spodnie, miałyśmy, no powiedzmy, dłuższe bluzki, starałyśmy się nie, nie pokazywać naszych jasnych karnacji. Nazwano nas pan de leche, mleczna bułeczka. No, wyróżniałyśmy się mocno. Ym, czego nie byłyśmy świadome? Na pewno nie byłyśmy świadome tego, że Caracas jest najniebezpieczniejszym miastem świata. Na szczęście spotkałyśmy, spotkałyśmy Frajanka, ten oto przesympatyczny Wenezuelczyk. E, oj, przepraszam. Ym, który powiedział nam be careful, bądźcie ostrożne. Dlaczego?
Spędziłyśmy u Fraja prawie dwa tygodnie.
Prawie dwa tygodnie, to fakt. No i z Frajankiem i z jego kolegami udałyśmy się na mały spacer po, po, po Caracas. Uderzyło nas to, że w oknach mieszkań, we wszystkich, są kraty. E,
Kraty w oknach są nawet na trzynastym piętrze, co nas także bardzo zdziwiło.
tak, tak. Zaprowadzono nas drugiego dnia pod bardziej okazałe wodospady Salto El Sapo i Salto El Sapito. No bawiłyśmy się tam jak dzieci, no tu można zobaczyć na tych zdjęciach. Ubrałyśmy się w kostiumy, w nasze wodo, wodoodporne um, sandały dokładnie.
Sandały. Z Wenezueli udałyśmy się do Kolumbii, która już na samym początku przywitała nas wspaniałymi plażami, niesamowicie rajskimi widokami, gdzie zdecydowanie odpoczęłyśmy po Wenezueli, która po trzech tygodniach pobytu już była dla nas naprawdę męcząca. To całe zastraszenie, to jak ludzie tam żyli, to co nam opowiadali nasi wenezuelscy znajomi, sprawiło, że naprawdę w Kolumbii poczułyśmy się już takie wyzwolone. Tayrona Park położony w dżungli nad Morzem Karaibskim było po prostu niesamowicie. Mogłyśmy Skosztować kokosów, które leżały wszędzie, wziąć sobie przewodników lokalnych, takie dzieciaki. Również tutaj spałyśmy w namiocie bądź w hostelu tej klasy. W Bogocie przywitała nas Fernanda, znajoma naszej znajomej tak naprawdę, która przenocowała nas w Bogocie, z którą całą Bogotę zeszłyśmy na pieszo. Ale kolejna rzecz, która nas bardzo zaskoczyła w Kolumbii, w Bogocie, to układ ulic. Ulice tutaj są zorganizowane w taki sposób, że wszystkie ulice przecinają się prostopadle i nie mają nazw, tylko są zaznaczone numerami. Numery te zwiększają się w kierunku północnym, dlatego odnalezienie się w mieście, znalezienie konkretnego adresu jest bardzo łatwe. W Bogocie wybrałyśmy się także na górę, górę Monserrate, na której wznosi się ten oto kościółek. Jest to siedemnastowieczny kościółek. Góra ta wznosi się powyżej trzech tysięcy metrów nad poziomem morza. Mogliśmy skosztować takich rzeczy jak na przykład mrówki, suszone mrówki z dżungli, bądź napić się herbatki z koki. Oczywiście spakowane w busa i jedziemy do Ekwadoru. Radosne, zmieniamy nowy kraj, nowy kraj, nowa przygoda, jak to zwykłyśmy mówić, i jesteśmy w Ekwadorze.
Ludzie charakterystyczni, bo są niżsi, ciemniejsi, jeszcze więcej tańczą, jeszcze więcej piją, e, także e, jest naprawdę, kraj jest cudowny, słynie z tego, e, że tam e, u-, e, ludzie przyjeżdżają, białasy, <laughs> przyjeżdżają uprawiać, e, sporty ekstremalne, ponieważ tam są naprawdę świetne warunki do tego, ale o tym za chwilkę. Ekwador po hiszpańsku zna-, e, po hiszpańsku znaczy równik, a jeżeli równik, no to Muzeum Równika. Tak naprawdę są dwa muzea Równika, to oficjalne, narodowe, e, właśnie na którym tutaj jest Ania. E, Co to znaczy? To znaczy, że ono było odkryte, zrobione pierwsze, zbudowane jako pierwsze, ale okazało się, że prawdziwy równik jest kilkaset metrów dalej. Wystarczyło wejść dalej i naprawdę już same eksponaty, którymi, które tam mieli, okazały się być bardzo interesujące. Na przykład tutaj widzą Państwo skalpy. To są prawdziwe skalpy ludzkie, mające tysiące lat. I tam można robić śmieszne rzeczy, śmieszne eksperymenty. Tutaj ja staram się postawić jajko szpicem do dołu na główce od gwoździa. Tak, można to zrobić. Niestety, no ja nie mam takich talentów i Ania, y, starała się przejść, y, przez równik z głową odchyloną do tyłu.
No nam też się nie udało.
E, no niestety tak się nie da. To jest Jan Komisjonarz. Przedstawiam Państwu Jan Komisjonarza. E, niesamowita, charyzmatyczna osoba. Oczywiście, jeżeli się oka-, jak się okazało, że jesteśmy Pol-, e, Polkami, zabrał nas do swojego wesołego busa, e, obwiózł po całym mieście. Tutaj, e, zawiózł nas do najbardziej charakterystycznej figury, e, w Quito, e, El Panecillo. E, to jest figura Matki Boskiej mająca dwieście metrów. Z niej właśnie widać, e, rozpościera się śliczny widok na miasto. No i wszyscy gotowi. E, To się nazywa ziplining, czyli to jest lina rozpostarta między dwoma górami, zjeżdża się po linie pod sam wodospad. No, widoki nieziemskie, oczywiście byłyśmy strasznie, strasznie e, szczęśliwe, że to możemy zrobić.
Podekscytowane.
Podekscytowane, tak? Więc najpierw uprzężą e, za tułów jest się przywiązanym do liny, potem nóżki w górę i hop. No hop! Jest, nie ma. Hop, dobrze. No i tak zrobiłyśmy wszystkie trzy. Było niesamowicie, było wspaniale. Naj...
Dobiłyśmy do Peru. No, granica była naprawdę bardzo jednym z takich mocniejszych przeżyć podróży. I tutaj trafiłyśmy na piękną plażę do małej miejscowości Mancora. Niezbyt szczęśliwa przygoda nas spotkała, mianowicie na tej plaży ktoś podbiegł do nas, kiedy zażywałyśmy kąpieli słonecznej oraz morskiej i wyrwał Oli spod głowy torbę, w której znajdował się jej paszport. Dlatego też utraciłyśmy paszport, no jakieś tam M P trójki i kilka innych rzeczy, trochę pieniędzy i cały dzień musiałyśmy spędzić na komendzie. Zamiast spisywać nasze zeznania, to śpiewał dla nas, pytał, tańczył, przynosił jakieś dziwne rzeczy, zadawał pytania, które były totalnie niezwiązane z kradzieżą paszportu.
Tańczył.
Więc wszystko skończyło się dobrze, no i mogłyśmy już w końcu cieszyć się pięknymi kolorami Peru, pięknymi widokami, niesamowitymi ludźmi, wspaniałymi wyrobami, owocami, które, którego smaku po prostu nie da się opisać. Była wycieczka na laguny, laguny Llanguanco, które wznoszą się na prawie cztery tysiące metrów nad poziomem morza, które no, były po prostu niesamowite, nieskazitelne. Słońce, śliczne laguny, góry otoczone oraz kolejna wycieczka na lodowiec Pastoruri, który wznosi się na ponad pięć tysięcy metrów nad poziomem morza. Amerykańscy naukowcy powiedzieli, że lodowiec ten systematycznie się topi i za kilka lat po prostu przestanie istnieć. Więc miałyśmy to szczęście, że jeszcze go zobaczyłyśmy w stanie bardzo dobrym. Ponieważ każdy krok sprawiał nam tutaj trudność. Naprawdę, dwa kroki przemierzone, czułyśmy się tak, jakbyśmy przebiegły dziesięć kilometrów. Występują bóle głowy, nudności, wymioty, biegunka, no, różnego rodzaju e, niedogodności. Każda z nas właśnie miała inne i miała swój własny krzyż.
Pełen pakiet.
E, I tutaj jednym z najlepszych lekarstw na chorobę wysokościową jest koka, która w Ameryce Południowej jest dostępna wszędzie.
Rozpościerał się widok na trzy okalające Arequipę wulkany: Misti, Pichu Picchu i Chachani. Wszystkie powyżej czterech tysięcy metrów nad poziomem morza. No, niesamowity widok, szczególnie o poranku i przed zachodem słońca.
Że miałyśmy spróbować prawdziwego peruwiańskiego przysmaku, czyli świnki morskiej. Tutaj właśnie Manuel nas przyprowadził.
Tak. E, Marta już się tutaj przymierza do...
Miasto Inków, dużo by o nim mówić. Najważniejsze fakty. dwa tysiące siódmy rok wpisany na listę siedmiu cudów świata, świata nowożytnego. Zachwyca, y, zachwyca pod każdym względem i każdy, kto tam był i każdy, kto o nim słyszał, po prostu to wie i nie, może w wielkim skrócie. Jest w nim dwieście budowli, dwieście budowli, uży-, które były budowane wyłącznie, wyłącznie siłą ludzką, tak? Bez żadnego, bez pomocy koła, bez pomocy wołów, mułów, alpak, bez niczego takiego. Na zdobywanie Machu Picchu po prostu na pieszo. I się po prostu bardzo opłacało. I takie widoki można spotkać po drodze. Bilety są drogie. Na ten normalny kosztuje czterdzieści trzy dolary, ulgowy dwadzieścia trzy.
Floating Islands, czyli wysp pływających, na których zamieszkuje plemię Uro. Każda wyspa ma inną nazwę. Część plemię Uro żyje z, ze sprzedaży swojego rękodzieła. Przywitało nas La Paz, czyli najwyżej położona stolica na świecie. W La Paz mieszka dwa miliony ludzi i rozpościera się na czterech tysiącach metrach nad poziomem morza, czyli bardzo, bardzo wysoko. W La Paz miałyśmy szczęście trafić na święto, tak zwaną paradę Gran Poder, suszone płody lam. Dla nich oznacza to zakopywane w fundamentach nowych budynków, mają przynosić szczęście i pomyślność rodzinie. Oprócz takich rzeczy można wykupywać zaklęcia na sąsiada, eliksiry, eliksiry młodości.
Uyuni jest miejscem niezwykłym. To wszystko wygląda jak śnieg, ciężko odróżnić linię horyzontu. Cały czas się jedzie, jedzie, jedzie. Ma ono powierzchnię około dziesięć tysięcy kilometrów, a fajną ciekawostką jest to, że on co roku się rozrasta. Więc wsiadłyśmy w jeepa i taki krajobraz towarzyszył nam przez trzy najbliższe dni, tak, żeby uczcić pobyt na schronisko. I tutaj e, niesamowity zachód słońca, który po prostu był nieziemski. Tak, i z Uyuni, Uyuni jest na gra-, leży na granicy boliwijsko-chilijskiej i tutaj prosto z Uyuni y, pokierowałyśmy się w stronę Chile. Chile, w którym y, pierwsze co, razem z Martą wypożyczyłyśmy rowery i pojechałyśmy sobie na wycieczkę. I pojechałyśmy do nieziemskiej y, Doliny Księżycowej, Valle de la Luna, którą, jak tutaj możecie zobaczyć na zdjęciach, które nie były w żaden sposób zmieniane, po prostu wyglądała tak jak księżyc. Już nasz hiszpański po, po trzech miesiącach podróży po Ameryce Południowej był na tyle dobry, że mogłyśmy z naszymi autostopowymi przyjaciółmi rozmawiać o wszystkim. A tutaj już jesteśmy w Santiago, stolicy Chile, i powitał nas tutaj Agustin, nasz host z couchsurfingu oczywiście, u którego zostałyśmy przez kilka dni. Pokazał nam całe miasto, które jest bardzo dobrze zachowane, które jest bardzo czyste. Generalnie Chile, Chile, podobnie jak Argentyna, wyróżnia się na tle innych krajów Ameryki Południowej tym, że jest dużo bardziej rozwinięte.
E, tam też również podróżowałyśmy na stopa, ponieważ Argentyna jest jeszcze droższa niż Chile. E, przemierzyłyśmy tysiąc pięćset kilometrów, również poznałyśmy niesamowitych ludzi. E, no i takim cudem jakimś dojechałyśmy do Mendozy. Mendoza znajduje się w prowincji, e, która jest wielkości połowy Polski. Dzielnica słynie z tego, że jest strasznie kolorowa. Dlaczego? Dlatego, że jest to dzielnica emigrantów, a, w której ludzie przyjeżdżali, nie mieli pieniędzy, więc budowali swoje domy z resztek blach, z resztek drewna, malowali to resztkami farb, także strasznie kolorowa. No ale możemy teraz powiedzieć, że przeżyłyśmy taki kurs y, życiowego tańca i, i w sumie, o właśnie tutaj jesteśmy my. E, w sumie
Ze znajomymi z Couchsurfingu oczywiście.
tak, podstawowe kroki salsy, merengue.
Zupełnie inny, nowy kontynent, e, który się nazywa Australia, tak jak tutaj widać z misiem. E, w Australii naszym pierwszym przystankiem było Sydney. Sydney przywitało nas wielkimi wieżowcami, drapaczami chmur. Było dla nas mm, takim doświadczeniem zupełnie, zupełnie innym. E, po Ameryce Południowej byliśmy przyzwyczajone do tej natury, a tu nagle wszystko się zmieniło. I ludzie, i klimat. Byłyśmy niestety trochę rozczarowane, bądź może raczej smutne tym, że opuściłyśmy naszą ukochaną Amerykę Południową. Sydney, Opera House, perełka architektoniczna Sydney. Melbourne został uznany w sondażach za najlepsze miasto do życia na całym świecie.
No ich życie jest ciężkie, żyją około siedemnaście lat krócej niż biali ludzie, bo no, nie dbają o siebie, że tak powiem, nie dbają o swoją kulturę, co jest przykre, bo, no, bo mają bogatą kulturę, chociażby właśnie instrumenty muzyczne i to, jak sobie radzili.
Pamięć. Było to jedno z najpiękniejszych i najwspanialszych państw, które odwiedziłyśmy. Tarasy ryżowe, piękne parki ze zwierzętami, które nie tak jak w Australii widziałyśmy zza klatki. Tutaj mogłyśmy wszystkie zwierzęta dotknąć, wziąć na ręce, pogłaskać, yy, po prostu bawić się z nimi. Te zwierzęta, no nie wiemy, czy były groźne, czy nie, ale wszyscy się z nimi bawili, wszystkie sobie chodziły wesoło wokół nas. Miałyśmy okazję spróbować kawy luwak, czyli najdroższej kawy świata. Wszyscy byli nami bardzo zainteresowani, a nam się tam bardzo dobrze z nimi, że tak powiem, żyło.
Czyli nasz pierwszy nurt na Gili Trawangan, tutaj Ola z, ze swoim instruktorem, a tutaj już ja albo Ola pod wodą. No ale, że tak powiem, tylko zdążyłyśmy tam wejść, zostałyśmy dosłownie obskoczone przez ludzi z Sumatry. Było ich tam no, z piętnaście i tak y, zrobili nam taką sesję, że uciekałyśmy dosłownie.
Singapur to bardzo młode państwo. W zasadzie jego historia sięga tylko czterdziestu siedmiu lat jako niepodległo, niepodległe państwo. Niegdyś baza wojskowa, baza wojskowa Brytyjczyków? Wszędzie, wszędzie są, wszędzie są zakazy. No, nie można palić papierosów, ale co najważniejsze, co najśmieszniejsze, w miejscach publicznych można.
No i z Singapuru przenosimy się do kolejnego kraju i tym razem jest to Malezja. Malezja, gdzie, w której naszym pierwszym przystankiem było Kuala Lumpur, czyli stolica. Stolica ta słynie z Petronas Twin Towers, czyli największych bliźniaczych wieży na świecie. Mają prawie pięćset metrów wysokości.
No i teraz parę słów powiem o Wietnamie z dedykacją dla mojego dziadka. Em, e, parę słów o Wietnamie. No więc trafiłyśmy do Ho Chi Minh. Ho Chi Minh do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku nosiło nazwę Saigonu i pewnie pod taką również je znacie.
Ludzi, kraju, gdzie ludzie kochają swojego króla i królową. Urodziny królowej to jest jedno z najważniejszych świąt w państwie. E, kraju, gdzie można kupić kolorowe fatałaszki za grosze, ale można również kupić porządne, skrojone ubrania, garnitury, ojej, również za grosze. Poruszałyśmy się przede wszystkim tuk-tukami. E, kiedyś trafiliśmy na taką promocję, pan nas zabrał, e, każda z nas zapłaciła za jeden dzień cały, wycie-, za jednodniową wycieczkę pięćdziesiąt groszy. Ladyboye naprawdę ciężko ich odróżnić od innych ludzi. W Bangkoku oni są profesjonali-, profesjonalistami.
W Sri Lance. Wiele osób zna Sri Lankę pod dawną nazwą Ceylon. Sri Lanka generalnie charakteryzuje się tym, że bardzo duża część kraju jest zielona. Jest to zielony kraj, który ma w sobie wiele, wiele bogactw naturalnych i potencjał i nie zawsze jest niestety dobrze wykorzystywany, co widać na ulicach, widać po ludziach.
Potencjał.
O czym chciałam powiedzieć, mówiąc o Sri Lance? Na pewno o herbacie. Wszyscy dobrze znają herbatę ze Sri Lanki. Plantacje herbat są praktycznie wszędzie i dlatego my postanowiłyśmy też wybrać się na taką plantację. Że zobaczyłyśmy prawdziwego słonia <laughs> żyjącego na wolności oraz lamparta. Sri Lanka jest małą wersją Indii, tą lepszą.
Indie.
Natomiast
Wokół Indii narosło również bardzo wiele mitów. No i teraz chcemy je pokazać kontrastami, bo naprawdę to jest państwo z ogrom-, z ogromnym potencjałem, nie do końca wykorzystywanym. Państwo kontrastów. Tak, święte krowy istnieją i naprawdę byłyśmy świadkami, że są traktowane czasami lepiej niż ludzie. Potrafią wejść do restauracji, polizać jakieś tam jedzenie z menu, prawda, i zaraz po, i zaraz potem sobie wyjść. Zupełnie
I tutaj dwa słowa o kinie indyjskim. A filmy Bollywood mają to do siebie, oprócz tego, że są długie, że mają bardzo interesujące fabuły i mimo iż były w hindi, każda z nas bez problemu zrozumiała, o co chodziło w danym filmie.
Byłyśmy...
Ludzie w Indiach przychodzą i oni przeżywają to całym sobą. Jeżeli jest scena romantyczna, chłopak całuje dziewczynę, wszyscy robią takie Jeżeli, jeżeli zło jest pokonane przez dobro, wszyscy wstają i klaszczą. Kolejna podróż już w naszych głowach jest i mamy nadzieję, że niebawem się w nią wybierzemy.
Dziewczyny, przez pół roku zwiedziliście praktycznie cały świat. Powiedzcie proszę, bo spotkaliście wiele kultur. Która z kultur zrobiła na was największe wrażenie?
Ja uważam chyba w moim i w waszym imieniu naj, najdziwniejsza, najbardziej ekstremalna kultura, no to indyjska. To nie jest możliwe żyć w Europie tak, jak żyją właśnie w Indiach. Nie tylko kwestie religijne, ale właśnie przede wszystkim obrządki chowania ludzi, pogrzebowe bardzo nami wstrząsnęły. No i do tej pory, że tak powiem, nie rozumiemy do końca wszystkiego. W sumie no, hinduizm, że tak powiem, nawet przez ich samych wyznawców nie jest do końca zrozumiały z tego, co zauważyłyśmy. Tak, także Indie.
Tak, każdy ma inne zdanie na temat różnych obrządków i każdy inaczej je sobie tłumaczy, więc to było chyba najbardziej różnorodne.
Byłyście praktycznie na każdym kontynencie. Powiedzcie, jakie było najbardziej niebezpieczne zdarzenie, które wam się przytrafiło?
To może Ola opowie swoje zdarzenie?
E, najbardziej niebezpieczne, w sensie, no okej, miałam wypadek, miałam wypadek rowerowy w Indiach, ale bardziej z własnej winy, bo nie zauważyłam, e, nie zauważyłam tam pewnej progu zwalniającego.
Progu zwalniającego.
E, tak, ale mówiłyśmy o granicy.
Bo nic nie jest oznaczone w Indiach, nic.
W Ameryce Południowej granice przekraczałyśmy busami, nie samolotami, więc to było jednak takie dosyć fajne przeżycie. Szczególnie kiedy urząd imigracyjny i emigracyjny są od siebie sześć kilometrów oddalone, ląduje się tam o piątej rano i taksówkarze się na ciebie rzucają. No i ten scyzoryk to rzeczywiście oddaje klimat sytuacji.
No jest niebezpiecznie.
Oddaje klimat sytuacji.
No i sądzę jeszcze ta sytuacja z paszportem. Został ukradziony paszport, a na paszport, że tak powiem, miałyśmy zamówione wszystkie nasze bilety lotnicze. No i nie można przejść żadnej granicy bez paszportu. Nigdzie. Także no, to była dość, dość, dosyć stresowa sytuacja.
Denerwująca, denerwująca.
Takich sytuacji było wiele, ale teraz po czasie wspominam je dobrze.
Nie wspominamy się.
Jeszcze była ta sytuacja w pociągu w Indiach. Jak złapałam się pociągu, bo już ruszał, a musiałam wejść, dziewczyny już weszły, ja nie zdążyłam i po prostu się złapałam za barierkę, a pociąg zaczął coraz szybciej jechać, a ludzie się nie posuwali do przodu. No i naprawdę już ten pociąg jechał tak szybko i już naprawdę miałam takiego, tak, taka byłam zestresowana, że wypadnę, ale ktoś tam mnie złapał za rękę i
A, nie są pomocni, nie współpracują niekiedy.
Rodzice na pewno się bardzo o was martwili. Jak, jak często kontaktowaliście się właśnie z domem?
A to bardzo zależy. Zależy od rodziny, od rodziców. Na przykład ja z rodzicami miałam kontakt raz na tydzień, ewentualnie dwa razy na tydzień. Kontakt przez Skype'a, es em esy, wiadomo. No dziewczyny tutaj miały Częstszy kontakt?
Częściej. <laughs> Jak się przez dwa dni nie odzywałyśmy, to już policję <laughs> prawie wzywali.
Często, tak, tak. Ale to też zależy, to nie, to nie tylko, nie zależy tylko od naszych rodziców i ich różnorodności, ale od tego też, że w, róż-, w, ka-, w każdym kraju inaczej miałyśmy, co na przykład, na przykład w Wenezueli nie mogłyśmy pisać es em esów. E, to w Boliwii okazało się, że na o-, otworzenie strony musimy czekać dziesięć minut, w związku z czym o Skype'ie można było pomarzyć. Na przykład w Australii się okazało, że w najbardziej cywilizowanym kraju z naszej trasy internet będzie taki drogi, że nie będziemy miały go w ogóle, tylko po McDonaldach się czaić i, i tylko pół godziny dziennie, ewentualnie najważniejsze sprawy.
Nie było nas na niego stać, tak?
Także to różnie bywało, ale tak myślę, że raz w tygodniu, ze spokojem.
Raz, dwa, trzy, różnie.
Raz w tygodniu na pewno.
Jesteście łowiczankami. Czy w jakiejś formie promowaliście Łowicz w czasie swojej podróży oraz czy spotkaliście się z jakimiś tutaj sugestiami z osób, z z których spotykaliście odnośnie Łowicza?
Tak, oczywiście promowałyśmy miasto Łowicz w świecie. E, Robiłyśmy wiele e, zdjęć z chustami łowickimi, laleczkami łowickimi, co właśnie widać e, po naszych zdjęciach. E, Miałyśmy także foldery, dostałyśmy z Urzędu Miasta foldery o Łowiczu, także jak ktoś się nas zapytał, skąd jesteście, to pokazywałyśmy folder w języku angielskim.
Ludzie do nas po prostu podchodzili i pytali, skąd jesteście, skąd są te chusty, skąd są te hafty. I wtedy mogłyśmy opowiadać.
I mam jeszcze jedno pytanie, bo jesteście przyjaciółkami. Jak te sześć miesięcy wpłynęło na waszą przyjaźń?
Jak widać, nadal jesteśmy przyjaciółkami, więc czego się można spodziewać? No, na, na, nadal możemy na siebie patrzeć, się przytulać. Więc no, pff, co tu dużo gadać. Myślałyśmy, że znamy się jak łyse konie, ale się okazało, że się nie znamy jak łyse konie i że ta podróż w zasadzie pokazała nam, że jesteśmy różne, ale że da się współpracować.
Ale bywało różnie.
Tak, współgramy.
Oczywiście były kłótnie, ale przeżyłyśmy je jakoś i nadal, <laughs> nadal jesteśmy tak razem.
Był. Przyjaciółkami.
No.
No dobrze. <laughs> Niech tak.
A jakie plany na przyszłość? Podróżnicze.
Aha, podróżnicze.
Trzy, cztery. Gruzja.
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 <laughs>
Dzięki bardzo za rozmowę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.